Nawożenie w kolejnym roku uprawy. Nawozy otoczkowane Osmocote mogą być stosowane do nawożenia roślin w kolejnych latach uprawy. Należy właściwie dobrać skład i czas działania 3, 4, 5, 6 lub 8, 9 miesięcy. Zabieg ten wykonywany jest ręcznie przy użyciu specjalnej łyżeczki miarki o określonej objętości. Dawkę nawozu ustala się uwzględniając czas jego działania oraz wielkość pojemnika od 2,5 do 6 gramów na litr doniczki. Nawóz wsypujemy do uprzednio zrobionego otworu i zasypujemy podłożem, co zapewnia granulkom optymalną wilgotność. Do nawożenia posypowego proponujemy nawóz Osmocote Top Dress działający 4 do 5 miesięcy lub Osmotop działający 2-3 miesiące. Charakteryzują się one drobną granulacją, co daje możliwość równomiernego rozprowadzenia na powierzchni podłoża. Granulki pod wpływem wody przyklejają się do powierzchni, co ogranicza straty związane z wysypywaniem się nawozu w transporcie lub wypłukiwaniem podczas intensywnych opadów. Dawka nawozu posypowego jest różna w zależności od wymagań pokarmowych roślin i wynosi dla Osmocote Top Dress 2 do 4 gramów na litr pojemnika. Przy pojemnikach powyżej 10 litrów prawidłowa dawka to 20 do 40 gramów plus 1 gram na każdy dodatkowy litr podłoża powyżej 10 litrów. Osmotop 1-2 gramy na litr pojemnika. Przy pojemnikach powyżej 10 litrów prawidłowa dawka to 20 do 40 gramów plus 1 gram na każdy dodatkowy litr podłoża powyżej 10 litrów.